Stop! Zanim wydasz ostatnie 100 zł na witaminę C, musisz usłyszeć, dlaczego te trzy napoje działają na odporność lepiej niż większość syntetycznych suplementów. Mówię poważnie. Te trzy proste przepisy to twoja najsilniejsza domowa tarcza na infekcje. Zaczynamy! Numer 1 to złoty eliksir z kurkumy. Ma jedną wadę. Nie działa, jeśli nie dodasz sekretnego składnika. Kurkumina to superbohater przeciwzapalny. Ale by dotarła do komórek, musisz dodać szczyptę czarnego pieprzu, czyli piperynę. Bez tego tylko ją wydalasz. Dodaj imbir, cytrynę, ciepłą wodę. To napój, który nawadnia organizm, dostarcza witaminy C i wykazuje właściwości przeciwzapalne, a pieprz zwiększa wchłanianie kurkuminy i wspomaga trawienie. Pij rano, a poczujesz różnicę. Numer 2. Klasyk na pierwsze objawy. Imbir z miodem i cytryną. Zapomnij o zimnych stopach i słabym krążeniu. Kiedy imbir ląduje w środku, uwalnia gingerole, które hamują stan zapalny na poziomie komórkowym, tak jak w lekach, ale naturalnie. Pamiętaj, żeby ostudzić wodę. Wrzątek zabija witaminę C i dobroczynne enzymy miodu. Pij codziennie, aby wzmocnić swój układ odpornościowy i rozgrzać organizm. A na koniec naturalna tarcza przeciwwirusowa. Napar z czarnego bzu. Owoc bzu jest pełen antocyjanów, które chronią twoje komórki. Niektóre badania mówią wprost, że ekstrakty z czarnego bzu mogą hamować namnażanie się wirusów grypy. To działa lepiej niż myślisz. Wspiera układ odpornościowy i działa delikatnie napotnie, a jego lekko słodki smak kojarzy się z domowym komfortem i naturą. Każdy z tych naparów ma swój unikalny charakter. Kurkuma z pieprzem dodaje ognia i odporności, woda z miodem, imbirem i cytryną orzeźwia i wspiera detoks, a napar z czarnego bzu delikatnie ukoi i wzmocni układ odpornościowy. Razem tworzą naturalny zestaw dla zdrowia i samopoczucia na co dzień. Natura ma w sobie moc prostych, codziennych rytuałów, które mogą być naprawdę skuteczne. Przestań marnować pieniądze. Zapisz te przepisy, udostępnij go znajomym i daj suba po więcej naturalnych supermocy. Który napój wypróbujesz jako pierwszy? Napisz w komentarzu. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.